Siemano! Witajcie w kolejnym odcinku, w którym opowiemy Wam o dwóch najnowszych modelach naszych noży. Jest to model Kunai Lite i Spike. Dwa nowe noże do rzucania w naszej stale rozszerzającej się ofercie, w której znajdziecie łącznie już pięć noży do rzucania i cztery shurikeny. Generalnie pracujemy cały czas nad nowościami i tak jak poprzednio pokazywaliśmy Wam model Dagger, tak teraz chcielibyśmy Wam zaprezentować te dwa nożyki.
Jeżeli ogarniacie sprawę rzucania nożami, bawiliście się w ten sport lub planujecie zacząć, to prawdopodobnie kształt Kunaia nie będzie Wam wcale obcy. Jest to, można powiedzieć, klasyka gatunku, jeśli chodzi o noże do rzucania. A to, co tu dużo mówić, Spike również całkiem klasyczny kształt, dobrze wyważony. Zresztą widzieliście przed chwilą na materiale, jak to świetnie lata.
Takimi rzeczami jak dane techniczne, długość, waga, nie będziemy Was zanudzać, wszystko znajdziecie na naszej stronie internetowej. Będziemy Was zanudzać tym, że jak zwykle chcemy się pochwalić, że produkujemy je tutaj w Polsce lokalnie, tymi ręcyma. <laughs> I no, za całość obróbki dalej są odpowiedzialne firmy, którym ufamy, więc noże są naprawdę fajnie zahartowane i również pokryte warstwą ocynku. Dzięki temu nawet jak gdzieś Wam się ten nóż zawieruszy po treningu, to jakiś deszcz tudzież inna wilgoć mu nie groźna. Co uważasz o tych nożach? Bo moim zdaniem wyszły naprawdę, naprawdę fajnie.
Dla mnie są mega dobre, bo są wyważone. Ja nie umiem rzucać nożem. Ja widziałeś, że potrafię wszystkie trzy, jeden po drugim w sam środek.
O, ja dzisiaj się śmiałem z Adeptem, że my lepiej produkujemy niż rzucamy.
No.
E, niemniej jednak faktycznie e, model Spike tutaj e, dla mnie to jest idealny nóż do rzucania no-spinowego, chociaż spinowo też e, idzie spoko.
<laughs> A mnie właśnie łatwiej jest z nim z podkręconego.
Okej, no nie wiem.
Mnie z kunajem łatwiej bez spina.
E, e, dodaliśmy tu takie pozornie dekoracyjne wcięcia, ale dzięki temu e, ja zauważyłem, że tutaj przy każdym rzucie E, tak, e, jakby mam za każdym razem miejsce, w którym ten e, palec mi się układa, dzięki temu e, mam te rzuty bardzo e, powtarzalne.
Prowadzenie lepsze jest takie.
Jeśli chodzi o Kunaja, no tutaj nie, nie da się nic zepsuć. To jest bardzo klasyczny kształt, przez to wyważenie One wręcz chcą się wbijać. E, dodaliśmy tutaj otwór, e, no, proporcjonalny do noża. Nie chciałem tutaj przesadzać, żeby wyszedł jakoś komicznie wielki. E, niemniej jednak na tyle duży, że można sobie tym w wolnej chwili <laughs> pokręcić. Myślę, że nawet jak macie trochę większego palca, to tutaj wlezie.
No ja mam łapę jak patelnia i bez problemu jest.
Nie pamiętam, ile to jest, dwadzieścia chyba trzy i coś milimetra, w każdym razie więcej już się nie dało. <laughs> Musimy pamiętać oczywiście o tym, że tutaj musi zostać odpowiednia ścianka, żeby były wytrzymałe i wytrzymywały setki rzutów i to Wam gwarantujemy. Na razie mamy jak zwykle w przypadku nowych modeli krótką serię, ale jak tylko będą się sprzedawać, to doprodukujemy. Natomiast wrzucaliśmy Wam na Instagrama i na Facebooka rolki, jak się produkuje reszta rzeczy z naszej oferty i model Longbow, model Sting, model Hybrid mamy również w naszej ofercie w większej ilości, więc w sam raz na majóweczkę jeszcze można zamówić i na pewno do Was dotrą. Chcesz coś jeszcze dodać?
Co bym miał dodać? Bierzcie i rzucajcie tym wszyscy.
<laughs> Thank you, Jesus. <laughs> Dobra, kończymy ten film, nie ma co dalej gadać. Porzucamy sobie jeszcze chwilę, a potem e, wracamy do roboty, żeby wy-, wyrobić się ze wszystkim dla Was jeszcze przed majówą. Trzymajcie się, do zobaczenia, subskrybujcie, lajkujcie, e, wszystkie linki jak zwykle w opisie. Dzięki za oglądanie, hej!
Cokolwiek.
Atak gremlina!
<laughs> A tak gremlin.